Siema ekipa. Wydarzyła się rzecz nietypowa, która aż skłoni mnie do rozbicia mojej wieloletniej świni. <laughs> Mianowicie kupię sobie auto, na które mnie nie stać. Ale najpierw rozbiję skarbonkę, przeliczymy, ile jest kasy w tej skarbonce po 3 albo 4 latach. Mam nadzieję, że tam będzie tej kasy sporo, ale wyjdzie na liczeniu. I przejdziemy do samochodu. <laughs> Nie wiem, czy tytuł wam już tego nie zdradził, <clears throat> czy tytuł wam już tego nie zdradził, jakie to będzie auto. No ale będzie grubo. <laughs> Jestem bardzo podekscytowany tym, że no naprawdę nie wiedziałem, że kiedyś dojdzie do tego, że będzie mnie jakby stać na takie auto, albo inaczej, że trafi się takie auto, na które będzie mnie stać. Tam troszkę pożyczę i będzie zajebiście. Dobra, rozbijamy świnię. Jak widzicie, no jest to spasła gruba świnia. Waży z 3 kilo. Zobaczymy, ile można z takiej świni w 3 lata uzbierać. Tuczyłem cię przez tyle lat, to teraz się odpłacisz. W tym wypadku nie ma czasu na ceregiele i nie będzie to rozbicie z pietyzmem, pewnie bym się do tego bardziej przyłożył, a tak będzie tylko szybkie tłuczonko, także czekałem na to kilka lat, także fajna sprawa. To co? Raz, dwa i trzy! Ohoho! Dobra. Biorę się... O kurwa, zaraz jeszcze się pokaleczę. Biorę się za liczenie. Strasznie dziwne uczucie tak zbierać pieniądze z podłogi. Już wiem, jak czuje się ryzyk przy każdej tacy. <laughs> Nie, to jest tak schizowe. Naprawdę. Polecam wam mieć swoje skarbonki. Tak to wygląda poza skarbonką. No i teraz najmilsza część, czyli chyba liczenie. Mamusia pomoże mi liczyć.
5368. Dobra, ciąg dalszy później. W ogóle opowiem wam historię, jak doszło do tego, że stałem się <laughs> szczęśliwym posiadaczem Patrola z 91 roku z silnikiem standardowym 2.8 dieslem pod maską. <laughs> A było to tak, autentycznie. Wstaję rano, rozciągam się i wyglądam przez okno, a na mojej posesji stoi właśnie ten patrol. Pierwsze co, gacie na tyłek i praktycznie wybiegłem z domu i rozmawiam z właścicielem. Chcę to auto, daję 8000. Odpowiedział mi, dawaj 15 młody i zabieraj. I w końcu po pół godzinie dialogu stanęło na 12 tysiącach i stałem się posiadaczem Nissana, który sam do mnie przyjechał. <laughs> Zajebiście. Tylko go zobaczyłem na podwórku, ja wiedziałem, że to auto musi być moje. Auto w kraju od 2005 roku, od tamtego czasu w jednych rękach. Bardzo fajnie, że auto nie było topione, ale i też nie było w żaden sposób modyfikowane. Jest to totalna seria. I jest tu, i na pewno będzie tutaj sporo do roboty, ale myślę, że w sumie nie wiem, co myśleć o tej cenie. Myślę, że chyba jest ok, tak? Chyba jest ok. <clears throat> Jeszcze dodam, że jest to moja pierwsza terenówka. Kompletnie nie znam się na tych autach. Nie wiem nic <laughs> o offroadzie. A mimo to mam patrola. Tak jestem. Już otwieram bramę. Przyjechała właśnie kosiarka. Mogę nagrać o niej kilka słów teraz i po sezonie, jeśli chcecie w ogóle takie rzeczy. Nie wiem. Kosiarka. No, ja jestem ze wsi, więc mam kawał trawnika. Jak chcecie, to oczywiście komentarze. Nawet oryginalny znaczek się zachował. Sami widzicie, w jakim stanie jest karoseria. Wizualnie wygląda to bardzo dobrze, jak na auto terenowe. Gdzieniegdzie odchodzi niestety już ten drugi lakier, ale nie jest to jakaś szczególna wada. Lusterka jeszcze mocowane bezpośrednio do karoserii. Sprawdźmy sobie, jak drzwi się zamykają. Bardzo fajnie. Super. A to się jak otwiera? A, tu jest klamka. No.
Tutaj była jakaś mała stłuczka. Co do środka, jest to standardowy Patrol, wersja bida. Z wyposażenia ma <laughs> elektryczne szyby. I chyba na tym bajery się kończą. Boczki w całości, no bo jak widać auto nie było topione. Strachołapka. <laughs> Podoba mi się, że jest coś takiego seryjnie w aucie. Biegi wchodzą bardzo dobrze, napędy działają. Jest kilka mankamentów, jak przystało na tak stare auto. Tutaj jest połamany przyspieszacz zapłonu, to znaczy wajcha od niego. Mamy pękniętą obudowę licznika. Mamy pękniętą tutaj deskę. No i co tam jeszcze? Nawet piszczyk działa. Nieźle. Kle, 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 kle. Silnik ogólnie chodzi, ale nie jest to żadna rewelacja. Ale bydle. Kierownica duża. Dobra, obejrzymy go sobie teraz od spodu. Jak wspominałem, jest to moja pierwsza terenówka i w ogóle się na nich nie znam. Nie mam zamiaru się tu w żaden sposób mądrzyć. Więc sprawdzimy sobie po prostu stan blacharski i co jest z wejścia do roboty. No bo oczywiście w tej cenie nie będzie co się za bardzo dziwić. Może dwa słowa o tym, co ogólnie mogę wiedzieć. Dobra, więc zaczynając od tyłu, może przelećmy ramę, newralgiczne miejsca, wszystkie mocowania. Mamy pierwszą dziurę. Ok. Nie ma źle. Jest to dalej twarda blacha dookoła praktycznie. Ok, no jest taki nalot, wiadomo, terenówka. Dużą zaletą tej terenówki jest to, że po prostu nie była hardkorowo topiona przez ostatnie 10 lat. Tutaj mamy prożek. Znajdzie się dziurka. Żaden patrolowiec wam tego nie pokaże. <laughs> Chociaż nie, wiadomo, że to jest, no jak wspominałem, Japoniec, no gniły po prostu, gniły.
Nie wygląda to tragicznie tak naprawdę. Tragicznie to będzie wyglądał zaraz silnik, jak wam pokażę. Tutaj przy silniku jest to wszystko dobrze zakonserwowane. <laughs> Olej zrobił swoje. Mocowania budy do ramy. No wygląda to zdrowo. Kolejne mocowanie. No tutaj rama wygląda dobrze, nie mam się za bardzo do czego przyczepić. Co do korozji. Sami musicie ocenić, czy to jest dobry stan patrola, czy to jest niedobry stan patrola. <laughs> To jest mój pierwszy patrol na podnośniku, więc nie mam porównania po prostu. Tutaj mamy dziurkę. Tutaj mamy błoto. Mocowania sprężyn. No tutaj błoto zakrywa większość. Ale widać, że jest to no w miarę całe. Kawałek przodu. To mocowanie jest urwane. Piękny smaczek. To tyle względem ramy, co mogłem wam pokazać. Z tego, co się rozglądałem, to mamy tutaj jedną dziurkę w podłodze. Także mamy jedną dziurę w podłodze. No dobra. Krzyżaki się trzymają w jak najlepszym porządku. Oczywiście nie wiem, czy aż w tak dobrym porządku, jak mi się wydaje, ale po prostu nie mają luzów. No i tyle mogę powiedzieć, bo się nie znam. <laughs> Co się jeszcze rzuca w oczy oglądając go od spodu, to, że nie ma mechanicznej blokady dyferencjału. No niestety, <laughs> taka wersja się trafiła. Tutaj mamy zardzewiałe zaciski. Mamy reduktor. Tutaj widać jakieś zapocenia. Niech się smaruje bardzo dobrze. Przejdźmy do skrzyni. Tutaj jest coraz ciekawiej, bo <laughs> no bo sami widzicie, że tutaj jest świeży olej. I mamy tutaj ładnie widoczny wyciek z turba. Więc jest to wszystko do rozebrania i zobaczenia, skąd to się po prostu poci. No wyciek jest duży ewidentnie. Ale jak tego wszystkiego nie rozbiorę, to i się nie dowiem, co tam się złego dzieje w tym silniku. Z ciekawszych rzeczy jest tu już dodatkowe koło. Wydaje mi się, że to jest do kompresora klimatyzacji. No bo do czego innego niby.
Fajnie, że jest, fajnie, że jest, zawsze można coś podłączyć pod to koło, więc duży plus. Sprawdźmy sobie jeszcze stan wszystkich tulei gumowych, łączników i wszystkiego, co mogło sparcieć. Do wymiany, do wymiany, do wymiany. Tuleje na wahaczach do wymiany. Tuleje na przednich wahaczach do wymiany. Tuleje amortyzatorów do wymiany. Także całe otulejowanie tego zawieszenia jest do roboty. Sparciałe, są w tragicznym stanie. Nie były po prostu wymieniane bardzo długo. No, coś za coś. Dobra, chyba wszystko z podwozia. A, jeszcze tutaj na tych kulach nie było smarowania. Nie ma jakichś głębokich wżerów, aczkolwiek no jest to do rozebrania, tak samo do uszczelnienia, do łożyskowania i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tyle z zawieszenia. Chyba jest dobrze jak na 30-letniego Japończyka, aczkolwiek znajdzie się może jakiś offroadowiec w komentarzach i powie, jak to jest. Czy to jest dobrze, czy to jest chujowo. No widać, że olej się tutaj bawi w tej komorze w najlepsze. Kolejnym dużym plusem jest to, że kupiłem to auto z myślą, że docelowo ten silnik tutaj nie będzie, więc wielkich minusów tutaj nie widzę, że sra olejem na lewo i prawo. <laughs> Dobra, nie przedłużając, jakie mam plany względem tego auta? Nie mam bladego pojęcia. Chciałem go zmotać oczywiście, chciałem zrobić swapa, chciałbym zrobić porządną offroadówkę, ale to trzeba wiadro pieniędzy, tak? Cena wyjściowa jest nieduża, bo 12 tysięcy to nie 40. W tej cenie można sobie dołożyć klimatyzację i szperę. <laughs> Biję się z myślami, bo z jednej strony chciałbym go ostro zmotać w teren, a z drugiej strony jest to 91 rocznik, kompletny, w oryginale. Jak się patrzy na ten znaczek, no to chce się go odrestaurować, a z drugiej strony ten Nissan zostaje u mnie. Nie oddam tego auta, za bardzo mi się podoba, bardzo mnie urzekło. I w najbliższej przyszłości będę podejmował jakieś kroki, tak? Może uda mi się odłożyć kasę. Wątpię. Może uda mi się odłożyć troszkę kasy, żeby zrobić najpotrzebniejsze rzeczy. Typu to zawieszenie, żeby nim na razie jeździć w tej serii. <laughs> Ale będąc szczerym, no to zbierałem po prostu na aparat. Tak, żeby te filmy jakościowo były dużo, dużo lepsze.
I znowu
Shut up and take my money.
każdy, kto chce śledzić tą historię i inne historie motoryzacyjne i okołomotoryzacyjne na tym kanale, zachęcam do subskrypcji. I standardowo, podobało się, łapka w górę, nie podobało się, łapka w dół. I do następnego. Zawsze coś wymyślę, zamiast zrobić jakieś auto, które mam, to kupię kolejnego szrota. <laughs> Uwielbiam to.